Cześć, Szymon z tej strony, witam na moim kanale. Witam w kolejnym odcinku Przeczytane z biblioteki. Tym razem moja uwaga będzie poświęcona Kapitanowi Ameryce. No dobra, nie temu. Temu. Jest to komiks z serii Superbohaterowie Marvela, kolekcja od Hachette. Komiks ten wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej w filii na Osiedlu Słonecznym przy ulicy Reja w Bielsku-Białej. Klasyczny układ kolekcji Superbohaterowie Marvela, czyli czerwona okładka, grzbiet z numerem tomu oraz fragmentem panoramy, tył, tył okładki, gdzie są pokazane okładki wszystkich wchodzących w jej skład zeszytów. Tytuł Wojna i pamięć. W klasycznym układzie mamy wklejkę przedstawionych autorów yy, komiksu, co jest bardzo ważne, rysun- za rysunki odpowiada John Byrne, co mnie bardzo, bardzo cieszy. Jakiś taki krótki wstęp i, i króciutkie historyjki. Odnośnie tych historyjek, to jest wyrwane, można powiedzieć, z ciągu historia z Kapitanem Ameryki. Tak jak to było opisane w latach osiemdziesiątych, czyli nie mamy takiego jednego, jednej miniserii, tylko mamy tutaj po prostu kolejne przygody, gdzie Kapitan Ameryka zmierza, mierzy się z różnymi swoimi przeciwnikami, a raz także powiedzmy z trudami życia codziennego. Jak tutaj na przykład ma chociażby od, kwestię swoich wspomnień, które ma niedoko- niepełne. Czy różnego rodzaju zagrożenia, kwestia wykonywania jakiejś powiedzmy pracy zawodowej, którą ma. To jest właśnie fajnie zrobione, że tutaj tożsamość kapitana jest tajna, a on musi w jakiś sposób utrzymywać się, zarabiać na życie, co jest ciekawe. I powiedziałbym, że niektóre rozwiązania, niektóre z tych wątków są zaskakujące. Jest na przykład tutaj walka z tym gościem od robotów, to no, niestandardowy pomysł na finał. Podobał, podobał mi się. Tutaj jest w ogóle świetny pomysł, Kapitan Ameryka dwieście pięćdziesiąty zeszyt, kiedy zostaje przez chwilę kandydatem na prezydenta. Jest to bardzo, bardzo fajne, <laughs> fajnie pomyślane. Tak troszeczkę humorystycznie, troszeczkę z przekąsem, ale też pewne ciekawostki daje, kiedy to celebryci, którzy nie znają się na pewnych sprawach, nagle chcą być politykami. Nie zawsze jest to dobre rozwiązanie. Później mamy kolejną taką, takie opowiadanie, to jest chyba dwu albo trzy zeszytowe. Też jakieś takie, no, super bohaterzenie, że tak określę. Klasyka. No i ostatnią taką najważniejszą chyba informa- historyjką, historią, czy najdłuższą, to jest odnośnie tego, że musi się pojechać do Anglii, polecieć do, Ang- do Wielkiej Brytanii, bo tam mamy kwestię z przeszłości, z czasów drugiej wojny światowej. Jest to fajnie opowiedziane i generalnie czyta się to przyjemnie. Oczywiście nie jest to jakaś super Wybitna historia, super potężna, super angażująca, ale to jest po prostu przyjemna lektura. No i jeszcze podsumowanie tego, jak ktoś nie wie wiele, zbyt wiele o Kapitanie Ameryce, to ma tutaj taki zeszyt podsumowujący, który te wszystkie fakty łączy. Jeżeli chodzi o dodatki, to jest to klasyka, jeżeli chodzi o tą kolekcję, czyli mamy krótką historię Kapitana Ameryki plus okładki z kamieniami milowymi typu debiut, od, odnalezienie Kapitana Ameryki w lodzie i przyłączenie go do drużyny Avengers i tak dalej. Te różne historie, które są dość istotne w, z perspektywy tego bohatera. Wiele z nich się, czy, część z nich czytałem, nie wszystkie oczywiście, ale generalnie rzecz biorąc, komiks jest warty polecenia, bo jest taką jednotomową historią o kapitanie, kiedy można się dowiedzieć, jak go się pisało w latach osiemdziesiątych, troszeczkę poznać jego przeszłości i tak dalej. Ogólnie rzecz biorąc, polecam ten tom, zachęcam do odwiedzenia biblioteki do filii na Osiedlu Słonecznym przy ulicy Reja. Mają tam wiele komiksów, w tym właśnie troszeczkę takich pojedynczych tomów superbohaterów Marvela, kiedy można poczytać o tych bardziej popularnych bohaterach jak ten oraz tych mniej, jak na przykład Union Jack, który w tym tomie występuje. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć.